Cześć, jesteśmy na szkoleniu Dance Control. Zobaczmy, co myślą chłopaki o szkoleniu, jak im się podoba. Chodźcie.
Zajebiście mi się podoba. 48 godzin tu jestem, a tak naprawdę z takiego cichego ludka, który podpierał ściany, ja jestem w stanie tańczyć z dziewczynami bez problemu w klubie, tak jak to zrobiłem już wczoraj, po tak naprawdę kilku godzinach szkolenia.
E, Bardzo mi się podoba. Wielu osobom myślę, żebym polecił e, ten rodzaj kursu. E, Na początku miałem takie e, mieszane uczucia. Mówię, w dwa dni nauczyć się tańczyć to jest niemożliwe, tak? Ale będąc tutaj,
Szczerze nie wierzyłem, że no, wy- e, nauczę tańczyć w ciągu dwóch dni. Nauczyłem się, jest super, naprawdę.
Na szkoleniu jest zajebiście, Damian y, pokazuje bardzo fajne techniki, które można spokojnie zastosować w klubie, w różnych sytuacjach i to się bardzo fajnie przydaje, bardzo fajnie się z dziewczyną ogólnie tańczy i jest spoko.
Szkolenie jest bardzo dobre, naprawdę polecam. Tancerki bardzo miłe, uśmiechnięte.
To, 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 to prawda, jesteś miła, uśmiech.
A nie widać?
Proszę, na załączonym e, obrazku mamy tutaj piękny dowód tego. E, czyli to, co piszemy, że jesteśmy w stanie w ciągu dwóch dni przekazać taką wiedzę i takie umiejętności, żeby się nauczyć się tańczyć, jest to prawda.
Jasne, że tak. Dwa dni wystarczą, wystarczy. Wczoraj podstawy, dzisiaj takie doszlifowanie, że niby kilka technik, ale kiedy je złączymy razem ze sobą, nie ma problemu zatańczyć co chcę, z kim chcę tak naprawdę.
Większa pewność siebie na pewno już teraz odczułem to, no, bo jestem, tak może powiedzieć, nakręcony dobrze. Już weekendu się nie mogę doczekać, że tak powiem.
będąc tutaj mogę zagwarantować, że osoba, która spędzi dwa dni na kursie, będzie zadowolona.
Dziewczyny, jak wam się podoba na naszym szkoleniu? Jest...
Bardzo mi się podoba, jestem pierwszy raz, myślę, że jeszcze skorzystam z waszych usług e, na pewno minimum trzy razy.
Co jest tutaj fajnego? Co ci się najbardziej podoba?
Instruktorzy.
To się wytnie.
Mega fajni kursanci, super kurs, zapraszamy was gorąco. A teraz przepraszam, ale muszę wracać do pracy.
Więc słyszycie, ja zadaję pytanie, jak ci się podoba na naszym szkoleniu, a dostaję odpowiedź, wszystko.
I emocje z tym związane, więc jak najbardziej polecam szkolenie.
Czyli krzywdy ludziom nie robimy, a wręcz przeciwnie, uczymy ich nawet tańczyć.
Nie robicie ludziom dobrze, jednym słowem.
Jakby to nie zabrzmiało, słyszeliście, robimy dobrze ludziom.
Jest bardzo fajny klimat, e, jest luźno, także na pewno żaden, e, żaden z panów nie będzie czuł się spięty, także jak najbardziej polecam. Tancerki też są fajne, jak widać.